Dialog na dwa serca, Maria Jaśniewska i Bernadeta Kuczerepa. Pytanie. Kochając drugiego człowieka, wiele osób stawia go wyżej od siebie. Odpowiedź. Ludzie są nauczeni, że jeżeli mogą dysponować emocjami, a darzenie miłością jest jej dysponowaniem, to zazwyczaj darzą kogoś większą miłością niż siebie. Nie bez przyczyny było powiedziane kiedyś: kochaj innego jak siebie samego. Ale wtedy, gdy to było powiedziane, ludzie siebie bardziej kochali, niż darzyć innych uczuciem potrafili. Wiele się podziało w życiu ludzi. Wiele schematów, wiele nauk i wiele sposobów interpretowania miłości przetoczyło się przez ludzkie żywoty. I ludzie weszli w kolejny schemat. Jeżeli kochać, to zatracać siebie. Jeżeli kochać, to nie pamiętać o sobie, to kłaść na ołtarzu tego uczucia siebie. Żadne z tych stanów nie jest dobrem dla człowieka. Żadne z tych stanów nie jest budujące dla człowieka i jego otoczenia, a w tym osób darzonych uczuciem. Jeżeli człowiek kocha innego ponad siebie, to nie zawsze to miłowanie wraca z odpowiedzią satysfakcjonującą. Jeżeli masz świadomość wyrzeczenia siebie na rzecz tego miłowania, a potem ono nie odpowiada tak, jak myślisz, że odpowie, to budzi się w tobie żal, gorycz i niezadowolenie z życia, wątpienie w największe wartości tego życia. Czujący się w niedostatecznym uniesieniu na ołtarzu uczuć, popadają w stany frustracji, smutku i jest im po prostu źle. A przecież nie o to chodzi. Podobnie, gdy przekładasz samozadowolenie, uczucie dla siebie ponad to, co możesz ofiarować innemu. Sytuacja jest wtedy taka, że opiera się na zwykłym egoizmie i człowiek wzrasta w życiu, nie potrafiąc obdarzać miłowaniem. Zatem stan wcześniej omówiony i ten jest niewłaściwy. A właściwe co jest? Najwłaściwsze jest to, co wyrasta z harmonii, to, co buduje się na równowadze, na równowadze dawania i brania, na równowadze samostanowienia o sobie i dawania wolności drugiemu.
Najlepsze jest to, co buduje się w jedności, ale jednocześnie w pozwoleństwie na zachowanie samostanowienia i harmonii, równowagi między składnikami, które w jakikolwiek chociaż sposób między sobą by się różniły. Czyli jeżeli zechcesz kochać innego i przedkładać tę miłość i tę istotę nad siebie, twój wybór. Masz do tego prawo i nikt tego prawa ci nie zabierze. Ale jeśli w imię tak rozumianego prawa zatracasz siebie, a potem odczuwasz tę boleść wynikającą z niewłaściwego posługiwania się uczuciem, choć jest ono najlepsze w świecie, no to nie dzieje się wtedy również tak, jak dziać się powinno. Zatem miłowanie innych budujcie na równowadze wewnętrznej, bo żeby osiągnąć równowagę między braniem i dawaniem miłości, posługując się tak pospolitymi słowami, trzeba najpierw umieć zrównoważyć siebie, siebie w swym sercu, w swych różnych emocjach, w różnych stanach, w odczuwaniu siebie i życia po prostu. Jeżeli to człowiek potrafi, to nie są jego udziałem zakłócenia powodowane jakąś nierównowagą w miłowaniu siebie ponad innych, czy innych ponad siebie.